Hola, ¿qué tal? Witam Ciebie serdecznie na kanale Super Malgosia. Dzisiaj poznasz wyrazy, które zmieniają swoje znaczenie w zależności, czy na końcu jest o czy a. Czyli chodzi tutaj o rzeczowniki, a właściwie chodzi mi o drzewa i owoce, tak? Czyli nazwa drzewa będzie tą formą męską, czyli będzie miała końcówkę o, a owoc będzie miał końcówkę a. Zobaczmy przykłady. Ciekawa jestem, czy zwracasz uwagę, jak widzisz te słówka i rozróżniasz, co jest drzewem, a co jest owocem. Więc zobaczmy. Naranjo, czyli drzewo pomarańczowe. Naranja, pomarańcza. Kolejne. Cerezo, czereśnia, ale drzewo, tak? Cereza, czereśnia, ale owoc. Kolejne. Ciruelo, śliwa. Ciruela, śliwka. Kolejne słówko. Castaño, kasztanowiec. Castaña, kasztan. I jeszcze jedno słówko na dzisiaj przygotowałam. Pewnie znasz je. Manzano, jabłoń, manzana, jabłko. Znasz jeszcze inne przykłady? Drzewo, owoc? Napisz w komentarzu. Czekam na Wasze komentarze. Zapraszam też do subskrybowania, lajkowania i oczywiście do wspólnej nauki. A w opisie pod tym odcinkiem znajdziecie te słówka właśnie, które pojawiły się w tym odcinku, więc rozwińcie sobie ten opis i do usłyszenia. Pozdrawiam!